O, zostaw ich. Mną się zajmuj. Dobra. Wrzeszczoty strasznie mnie denerwują. Na szczęście nie przewróciły nikogo z naszych towarzyszy. Rumowisko. Zamarzniętą błyskawicę.
Jesteśmy. Thaig Cadash.
Skąd wiesz?
Nie wiem. To dziwne uczucie. W tych ruinach zawsze roi się od wszelkiego rodzaju robactwa. Dalej jednak może znajdować się coś godnego uwagi. To był kiedyś mój dom? Tutaj mieszkałam?
No i nie wiadomo, przekonamy się. O Jezu, muszą uciekać w tył, jak ja tego nienawidzę. Jeszcze Bronto do zabicia jest. Zamiast uciekać, daliby się w spokoju zabić po prostu i tyle. Dobra, tu jest jakaś skrzynka. Mały kryształ lodu ze skazą.
Tutaj mamy dziwne skupisko kryształów. Mały olśniewający kryształ ognia. No właśnie, olśniewający kryształ. Takich właśnie szukamy. Tylko takie nas interesują. Tutaj nic nie ma. Zapiszemy na wszelki wypadek. Przed nami kolejne pomioty. W sumie ich tu będzie się roiło. Od nich. Tfu, blablabla. Od nich będzie się tutaj roiło, o. <clears throat> Emisariusza oczywiście na początek dopadamy. Dobra, co my tu mamy? Splamiony krwią amulet. 12 do kondycji, minus 3 do siły, minus 3 do siły woli. Bardzo dobry, ale szkoda, że ma minusy. Duży olśniewający kryształ neutralności, znaczy neutralny kryształ, więc 20 do odporności fizycznej, całkiem, całkiem. Też trzeba powiedzieć. Olśniewające kryształy są yo. Zobaczmy, czy ten kryształ był do broni. Nie, do pancerza. Jest nieskazitelny i olśniewający. Olśniewające są chyba lepsze, z tego co widzę. I zamienimy ich. Niech na razie z tym zasuwa. Świeci się jak psu jaja. No. Olśniewający się świeci, dodatkowo jakoś tam błyszczy, dobra. Koniec podziwiania. Czas się brać do roboty. Przed nami jeszcze kawałek drogi.
Cokolwiek.
A, głębinowce jeszcze, no popatrzcie.
Dalej, dalej, dalej. My chcemy doświadczenie. Expa. Na ziemię gleba.
Przed nami.
O, Leliana, chodź tutaj.
Ten mówi?
Nie. Nie chcę z tobą gadać. Leliana, trzeba rozbroić tobą pułapki.
Natychmiast.
Znów jakimś sposobem nie wpadliśmy w nie. Dla mnie dobrze w sumie.
Przed nami.
Więcej doświadczenia.
Będzie łatwo.
Nie wiem, przy odrobinie szczęścia nabijemy tutaj level, ale mam pewne wątpliwości co do tego.
Zaczynajmy.
W takim miejscu wnyki, no to to jest ciekawe. O właśnie, wyłączę aurę. Łuku pomiotów nie potrzebujemy. Z tartaru pieci, łuk pomiotów kolejny.
Będzie łatwo.
Kolejne głębinowcy gdzieś tam biegną.
Jak chcesz.
Mamy stertę kości, ciężki krasnoludzki hełm weźmiemy, bo ze smoczej kości jest, więc może być tam co nieco wart.
Dobrze nam poszło.
Zamknięte, zamknięte.
Pozwól, że ja to zrobię.
Duża okrągła tarcza, smocza kość, ale nie bierzemy. Kwarc za to weźmiemy.
Będzie łatwo.
Sterta kości, krótki łuk.
Pokaż, co potrafisz.
No.
Bitwa skończona.
Jeszcze jakieś? No nie, no ile was? Więcej was matka nie miała?
Musimy
Żelazny pierścień zwykły, no dobra, weźmiemy tak czy inaczej.
Jak chcesz.
Grzyb, weźmiemy grzyba. Stamtąd przyszliśmy. Dobra, no to w tą stronę. Kolejny grzyb.
Brud, smród i ubóstwo. Typowe.
No, powiedzmy.
Trzy kopie. No nie, no przewrócił Shay. W sumie ja też przewracałem golemy. I to tylko okrzykiem, no to ale ja to jestem główną postacią, więc ja to mam prawo.
Robi się.
Dobra, szybkie przeszukanie. Tutaj przejście jest? O, jest przejście. I wrzeszczoty oczywiście.
Ruszajmy do walki.
Na ziemię.
To zawsze.
Odczepcie się od łyn, matoły.
Jeśli zostanę zmuszona, będę walczyć.
No.
Bez szans. Jak chcesz. Jasne.
Ciężki krasnoludzki hełm. Weźmiemy.
Robi się.
Sztylet nie. Mroczny pomiot, mroczny pomiot. Tu jest mroczny pomiot Alpha Genlock.
Pokaż, co potrafisz.
Nie no, ogłuszyli mnie, no. Gdzie ten mały gówniarz tu jest? Aj. Dobra. Bez Wynne będzie trzeba sobie poradzić. Nie ma ukrywania się. Tu jesteś. Dobra. Tak, łotrzykowie przy naszej postaci nie mają szans na poukrywanie się. Jest to chwila, moment i będziemy znów widzieli, gdzie się ukrywają. O, trochę złota. Wynne trzeba opatrzeć się.
Jak chcesz.
Nie jestem już pewna, co mam nadzieję tu znaleźć.
O, już docieramy do końcówki. Był autosave. My zrobimy jeszcze własny na wszelki wypadek. Coś zostało nieprzeszukane? Chyba nie. No, raczej nie. Mamy ogra alfa
Robi się.
do pokonania.
Się zabawa.
A, szarżuj sobie, matole. O, szkoda, że ogra nie udało mi się przewrócić.
Zmienić pozycję trochę. Wow, nasz bohater pada. Oczywiście Genlocka nikt nie zabije, bo i po co? No.
Robi się.
Co on miał przy sobie? Miał silniejsze dwa układy. Zgniatacze Cadasha. Całkiem fajne buty. Dwa zręczność, dwa pancerz. Szansa na trafienie krytyczne w walce na dystans, na walce wręcz.